Chcecie wywiadu z diabłem? Wpuśćcie mnie do piekła, tak?
Ja ci mogę powiedzieć, co ja sądzę o Szczecinie. Chcesz?
Dużo kebabów?
Pajak miesza. Pało pajak miesza.
Dużo rond na ulicach?
No to Szczecin tak, jak najbardziej. Szczecin górą, kurwa.
Tu najlepszy w ogóle, wiesz, to są chyba najlepsi kibice MMA w Polsce w Szczecinie, czaisz?
Ja lubię moje miasto. Panie Janie, to nie jest bar dla pana.
Zajebista ta impreza sponsorska, na której nikogo nie ma.
I non-stop remonty na tych samych ulicach od 3 lat.
Ja jechałem tu 8 godzin z Warszawy. Nie da się na trzeźwo przejechać.
A jakie są sojusze dziennikarskie?
Adrian?
Ciężko mu kurwa odpowiedzieć, nie? Ciężko, lepiej zablokować, bo prawda boli, prawda boli jednak, nie?
Bo ja ci załatwiłam właśnie teraz wywiad i czekam tutaj z dziennikarzem.
A to wy dodaliście jakiś film kiedyś na YouTube'a, czy nie?
Niestety wszedłem w te uniwersum.
Bardziej chodzi o to, że nie chcę się na ściankach, wiecie, takich...
Dla mnie jesteś bardzo profesjonalny, fenomenalny w tym, co robisz, jeśli chodzi o Szczecin.
A jak można nielegalnie robić wywiady przed kamerą?
Można.
Ja dalej dealuję tak jak...
Zdrówka, zdrówka, jara!